Cześć, witajcie na kanale Rośliny Egzotyczne i Ciepłolubne. Bardzo krótko o trawie cytrynowej. Gdzieś tam jak się cofniecie z dwa trzy filmy wstecz, zobaczycie, że wysiewałem trawę cytrynową. E, I powiem tak, taka ciekawostka. Dzisiaj jest, mija tam powiedzmy dziewiąty, dziesiąty dzień od wysiewu. Natomiast pierwsze wschody nastąpiły już po niespełna dwóch dobach. Oczywiście temperatura, która tutaj panuje w growboxie jest no spora, bo to jest dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, wilgotność w przedziale dziewięćdziesiąt pięć do stu procent, tak? Oczywiście na samym początku bez żadnego doświetlania, bez niczego. Od kilku dni, od pierwszych wschodów dopiero zostało e, doświetlanie włączone. Nie wiem czemu i to właśnie jest pytanie. E, ta trawa troszeczkę dziwnie wiotko rośnie, tak? Te łodygi jakoś tak się troszeczkę przewracają. Natomiast ja pierwszy raz ją wysiewałem, więc, więc liczę, że to po prostu tak się ta trawa zachowuje. I po prostu jak ona dorośnie, albo podrośnie, to się usztywni i pójdzie w górę, tak? Bo przy takiej ilości światła, jak ona ma tutaj zapewnione, powinna pięknie bić do góry. Dobra, potem przy kolejnych, przy kolejnych aktualizacjach będę jeszcze o tej trawie cytrynowej wspominał. Dzięki za uwagę, cześć.